Witam, z tej strony Ziomek. Znowu nagrywamy G T A trzy. Znowu jest ze mną mój kumpel. No, słyszysz nas? Jesteśmy.
Tutaj. Napierdalamy filmik za filmikiem, bo nam się nudzi. Wcześniej fi-, wcześniejszy filmik był nagrany dwadzieścia minut temu.
A jakby kogoś interesowało, jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści.
Siedem.
Dobra, lecimy.
Nie wiem, chuj, masz pojebane zegarki w domu.
Jak kurwa, ty też jesteś pojebany.
Ja mam dwadzieścia siedem.
Ale ja już zaokrągliłem. Po, po co kurwa to podkreślałem?
A, no.
<laughs>
Zakręciłeś to,
No nie słyszałeś? Od piątki w górę się zaokrągla.
no, no, to kurwa, a ty sobie przypomnij, frajerze, kto to jest w liceum, kurwa, jak to w zawodówce, nie?
No i?
<laughs> Chuj z tym, że mam trzy zagrożenia.
No, no właśnie.
Pierdolę, kurwa, trzeba się kształcić na ciężkie czasy.
No jasne. Cięż, ciężki czas.
Cię, cię, ciężkie czasy.
Dobra. Bierzemy naszą taksówkę od Rumuna.
Dokładnie, jedziemy taksówką od Rumuna. I jedziemy w lewo. I jedziemy prosto. I jedziemy w prawo. I jedziemy prosto.
Przez człowieka. <laughs>
Przez człowieka. Zapierdalamy w prawo. Czy w lewo, chuj wie.
Oj. <laughs> Świnio.
Przepraszam. No Jędruś, fuj, świnio. Jak beknął jeszcze przecież muszę cię prze ten, muszę przepraszać za ciebie. Świnia pierdolona.
Mówi to kurwa. Czekaj.
Jop.
Ale poleciał. Lol.
Weź samochód gościa, którego właśnie zapierdoliłeś.
No, co ja robię?
Może nam zarzucą w tych, w komentarzach, że nie zwracamy uwagi na fabułę. Hmm.
Niby czemu nie zwracamy uwagi na fabułę?
A, zresztą. Chuj z tym.
<laughs> Jak kurwa nie zwracamy, jak zwracamy?
No. No. A jak ma na imię główny bohater?
Cloud Speed.
Klaus Pyk jedzie właśnie ukradzionym samochodem do
Marki Ogier.
marki Ogier, do swojego szefa, który kazał mu zajechać do Braspeya przemalować, żeby go nie znalazła policja.
Nie, bo to pan spraya. Przemalować.
Wiem, że ty to widzisz pierwszy raz, ale dobra. <laughs>
Ty kurwa setny pierdolony maniak G T A.
No co? To, że sobie wykupiłem już G T A, zarezerwowałem piątkę, no to jeszcze o niczym nie świadczy.
<laughs> A to, że masz całą serię w domu i przeszłeś chyba każde po dziesięć razy, to już kurwa chyba o czymś świadczy.
Czy ja wiem?
Mm. Jedź prosto. I w prawo. I prosto.
I przez dziwkę. Nie no, nie przyjechałem.
I teraz tak jak jechałeś. I w niebieskie kółeczko. Dobrze. Jesteś u celu.
Wow, cztery tysiące.
Cztery tysiące S przekie... Kurwa.
To są dolary, ale dobra.
<laughs> Zamknij dupę.
Pożycz, pożycz auto. Tam jest Arab. Tam jest Arab. Bierzemy.
Pierdolone, kurwa, Arab, kurwa, ja mu zaraz, kurwa, przypierdolę. Wypierdolę, gnoju wredny, kurwa.
Rzuć go trawą.
Jebno trawą, kurwa. Nie, oni nie wiedzą, o co chodzi z trawą. Nie będą się śmiali.
A no. <laughs> Szkoda.
No, to było tak. Pewne...
Zamknij dupę.
Że ja, ja opowiem tę historię.
Zamknij ja.
Pewnego mrocznego dnia.
Zamknij kurwa dupę.
Burzliwego.
<laughs>
Ziomek cztery dwa dziewięć chciał przejechać się na kładzie. I to właśnie uczynił. Wtedy nagle agresywna, <laughs> psychiczna sąsiadka zaczęła rzucać w niego trawą.
Dobra.
Pikanterii, pikanterii dodaje fakt, że rzucała w niego trawą z pięćdziesięciu metrów.
Dobra, robimy kolejną misję, czy nie?
A wiesz co, może zrobimy w jednym filmiku?
No.
Ma, że nie masz ograniczeń czasowych?
No właśnie.
No.
Dobra.
No to ciśnij.
Tylko żaden Arab, żeby nie ukradł mi auto, bo będzie w pierdol. Dobra, dziękujemy. Wożąc pannę Misty.
Guy's on a combo. What am I gonna do? Hey, hey, I gotta talk to you.
Nic.
All right, mate. I'll talk to you later.
Eee, kurwa.
How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone. He wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. Got Diablo curtain. Then run her over to his garage in Fremont and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty.
Jak ja lubię te dialogi z G T A.
A wiesz co ci powiem?
Co?
Ostatnio se czytałem, nie?
No.
I zgadnij, dlaczego główny bohater nie ma głosu.
Czemu?
No.
Nie wiem.
No pomyśl.
Bo nie, nie stać ich było, żeby zrobić animację otwieranych ust.
Mm, blisko. Aha, ja mam zatrąbić. Dobra.
No dobra, powiedz. No. Umieram z ciekawości.
Bo ich chyba nie stać było na e, danie głosu głównemu bohaterowi.
Jak nie było ich stać, a na innych było stać?
Tylko...
Ale tylko w tym G T A tak jest?
No. Bo to by dużo wyjaśniało, dlaczego nie ma głosu. Jest i ten. Ma zamkniętą japę.
Hmm. No niby to.
I, ale to jest coś trochę bez sensu, bo to kurwa dają wszystkim, jak a głównemu bohaterowi nie dali.
No zjebali.
Chyba, że chcą chyba, że chciał za dużo do japy. No, czyli kasy chciał za dużo pewnie.
No chyba, że zaczęli nagrywać, a on nagle stary tak wiesz, w połowie im z dupy z jakąś tam wiesz ceną wyskoczył, nie?
No.
No to poszli po hardkorze, jednak nie dali głównemu bohaterowi głosu.
I'll be with you in a minute, Sparkplug.
Hmm.
Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you.
No, wyszło trochę dziwnie, ale gra i tak się zajebiście sprzedawała.
All right?
No. I dalej się da, sprzedaje.
No kurwa. To jest właśnie najlepsze w G T A. G T A <laughs> San Andreas do dzisiaj chodzi po siedem dych, kurwa.
Kolejna misja, czy już odpuszczamy?
Odpuszczamy. Właśnie będzie potem aktualizował sto godzin, kurwa.
To...
Żegna się z wami, ziomek cztery, dwa, dziewięć i koniec. Pa.
No. Co? Już? Kończymy?
No nie kurwa pojutrze, no kończ.
No czekaj, jeszcze se tu dojadę, o fajnie. O tu.
O.
Wezmę sobie jeszcze baseballa. Dobra. No, to na razie.